Witam Państwa na plantacji cebuli z siewu wiosennego. Jest to ta sama plantacja, którą Państwu pokazuję od jakiegoś czasu. Jest to plantacja, która przeszła gradobicie. Jak wygląda plantacja? Proszę bardzo, już oglądamy. Co prawda brakuje troszeczkę obsady. Plantacja jest czysta, gdzieś tam, nie gdzieś jest skrzyp. Miejscami jest go więcej, miejscami jest go mniej, ale ze skrzypem powalczymy troszeczkę później. Jest wiechlina, jest niedużo chwastów jednoliściennych innych. Został zastosowany Select Super w tym tygodniu w środę, więc jeszcze efektów działania preparatu nie widać. Cebula gdzieniegdzie już osiąga dosyć fajną wysokość i wypuszcza z trzeci liść właściwy. Natomiast to gradobicie spowodowało, że niestety ona wygląda tak, jak wygląda. Gdzieś około tygodnia temu tutaj został wykonany zabieg Signum na Stymphalium. Teraz ustaliliśmy z producentem, ponieważ to jest bardzo słaba ziemia, to jest czwarta, piąta klasa, że jest możliwość niewielką ilością wody podlać, rozsypać saletrę amonową w ilości 100-150 kg na hektar, czyli mniejszą dawkę niż powinna być wysypana, do 200 kg powiedzmy sobie można byłoby to zrobić, ale ze względu na słabszą ziemię zrobimy tego troszeczkę mniej. I bezpośrednio po podlaniu na bardzo wilgotną glebę, ale wyschnięte rośliny, następna dawka produktu Wing P. Myślę, że damy jeszcze pół litra na takie rośliny i tak słabą ziemię. Natomiast jak rośliny będą wyższe, większe, to jeszcze zrobimy na późniejsze zachwaszczenie dawkę około 1 litra na hektar. Myślę, że to wszystko na tej plantacji. Zapraszam Państwa do oglądania relacji następnych właśnie z tej plantacji cebuli z siewu wiosennego, jak również innych cebul i innych warzyw gruntowych.